Witam, elo, cześć, siemanko, ja nazywam się Just MrMatthew, witam was w kolejnym odcinku z gry Brave Dwarves dwa Deluxe. Moi mili, e, tak jak pamiętacie, zrobiliśmy sobie Moonwalka, Magic Foresta nie skończyliśmy, ale zaczynamy Diamond's Cavern. Dlaczego? Moi mili, tak jak wiecie, w poprzednich odcinkach miałem problemy z lagowaniem. Co z tego wynikło? Zaraz dowiecie się po krótkim intro. No i teraz tak, moi mili, tak jak mówiłem, pamiętacie, e, że miałem problemy z lagami. E, parę dni to próbowałem naprawić, próbowałem innego programu, Frapsa, Bandicama, mm, próbowałem to zainstalować na VirtualBoxie, też się chrzaniło, Fraps w ogóle nie nagrywał obrazu z krasnali, mm, cokolwiek, zmiana F P S-ów, nic nie dawało. Ym, dlatego postanowiłem, że mm, Moonwalka wam całego pokazałem, Magic Forest skończyłem w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, więc też prawie całe widzieliście. Ja, moi mili, niechcący napra-, próbując naprawić tą grę, usunąłem zapisy, ale to tak się dobrze składa, że zacznę sobie już na Just mister Matt, dlatego że to jest akurat maksymalna liczba znaków, więc Matthew się nie zmieściło. Mm, Wir dalej laguje, więc po prostu postanowiłem, że to ma być, e, gra, żeby wam pokazać. E, wiru nie będę używał. Aczkolwiek jest to dobra okazja, żeby wam pokazać, jak się gra wojownikiem. E, moi mili, żebyście się nie zdo-, nie zrażali do gry na Windowsie dziesięć. Ona na Windowsie dziesięć śmiga bardzo dobrze. Problem z wirem jest tylko podczas nagrywania. Może gdybym miał komputer, to już nieważne czy laptop, czy stacjonarny, z kartą, e, tylko dedykowaną, czyli tylko Nvidią i z procesorem bez karty graficznej, może to by tak nie lagowało. No ale to jest magia, moi mili, em, kompów, e, a tu ze strzałką w górę się wchodzi, e, kompów z grafiką, moi mili, właśnie zintegrowaną. E, dlatego jak na przykład kupujecie intelowskie... Jak stąd wyjść? Lol. Aha, tak. Dlatego, moi mili, jak kupujecie intelowskie, mm, procesory, to zauważcie, zauważcie, zwróćcie uwagę, żeby w nazwie było F, bo to znaczy, że mm, procesor nie ma zintegrowanej karty graficznej. No minusem, moi mili, tego jest, że musicie mieć już dedykowaną. Nie odpalicie komputera bez karty graficznej. Tak jak na przykład, jeżeli procesor ma zintegrę, no to odpalicie, nie pogracie, ale komp odpalicie. To jest minusem. Ale pff, taki minus to Lepszy taki minus niż pierdzielenie się z dwoma kurde grafikami. Mm, no dobra, mniejsza z tym, wytłumaczyłam wam. Eee, mówię, nie wiem dlaczego w ogóle krasnale nie chcą pójść na dwóch e, wirtualnych... Czekajcie, tu, tutaj chyba nie. Na dwóch wirtualnych e, Windowsach. Wirtualnych Windowsach, dobrze mówię? Tak, wirtualnych Windowsach X P. Nie wiem dlaczego w ogóle nie chcą się uruchomić nawet. Może próbowałem serwis packa e, drugiego, Windowsa X P Home'a i Windowsa Pro nawet. Pro to mam oryginalny na płytce. Windows X P. Home'a też mam gdzieś, ale nie wiem gdzie. Gdzieś mi się zagubił. Mm. Tam to w sumie jest tylko żyćko, to ja tam nie chcę. A tamto to chyba będzie długo się opuszczać, nie? O! Ale bym spierdzielił. Powiem wam, że tak nie lubię grać wojownikiem. Tak mnie wkurza to, że muszę podchodzić. To jest po prostu dramat. Użyłbym sobie tutaj tego deszczu. Mm. Wkurzające jest to trochę. No ale czego się nie robi, żeby wam pokazać w całości, jak wygląda gameplay gry, nie? Padaj, pokaż się, pokaż się trupie, pokaż się trupie, pokaż, dobra. No pięknie to zrobiłem, ale może sobie... <laughs> Ja pierdzielę, jak upośledzony gram. <laughs> Jezu, jeszcze... <clears throat> Nie, nie musicie moi mili komentować, nie musicie moi mili komentować. Ja sobie w takim razie idę, kurde, w drugą stronę. Bo w drugą stronę też mogę chyba iść, nie? Też mogę iść. Chociaż tam był sklep, więc wolałbym szczerze mówiąc tam pójść. Zobaczyłbym, bo nie pamiętam kompletnie, jakie są bronie dla wojownika. No bo e, ta akurat na tej miniaturce na dole wygląda jak klucz. Taki wiecie, mm, jako narzędzie klucz. No ale. O, tu też mamy sklepik. Mamy sklepik, mamy trolle. Bo to są chyba trolle jaskiniowe, czekajcie. O! O!
Oh my God! Wow! Oh my God!
Tego to bym się nie spodziewał. Ciekawe, czy mag tak może robić. Czy to jest na przykład tylko poziom dla wojownika idealny? Hmm. Nie wiem, ale się domyślam, że też może. Yy, mapę sobie wezmę. Mm, o! Ten krasnal się bawi, kurde, w ninja. Mamy tego, jak to się nazywa? Shurikena. E, życie se wezmę. Latająca siekiera. Hmm.
Ineska, zaczepka, silence, e, ciszy. W sensie, że mo nie mogą nas te atakować. Znaczy pszczoły. Ciekawe, czy ten będzie też lagował, kurde. Ten shuriken. O, on też wszystko tłucze, lol. No nic, jeżeli shuriken będzie lagował, no to moi mili macie mm, kolejny odcinek z lagami. No cóż, trzeba wszystko przetestować. Przynajmniej będziecie wiedzieli potem na moich błędach co i jak. Co laguje, co nie laguje. Mm, spadaj, nietoperku. I spadaj, kościotrupie. E, dobra, jak ja mam tam wejść tak w ogóle? Kurde, bo ty tędy nie chcesz wejść, nie? Hmm. Dobra, może zrobię to dookoła. Chyba nawet tak, patrząc po rozkładzie tej mapy. Dokładnie. I teraz... Paduwa. A teraz tędy co? Nie mogę tego w kurde zniszczyć? Lol. Te kościotrupy. Będę tracił na nie kupę shurikenów i kupę takich broni, bo one się chowają. Jak one się chowają, to tak jak widzicie, one nie giną. Kurde mać, kurde mać. Na czym teraz będę stać? Spadaj, gnido. Chyba tam nie doskoczę, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale wydawać to wiecie, mi się może tylko. Mm, ale zaraz, jeszcze w lewo powinienem pójść. Ja zaoczyściłem tylko górę. A przecież ja ch- chciałem się dostać na górę, żeby przejść w lewo. Uuu, oj, kurde. Ale ze mnie kaleka. Dobra, pójdę sobie tędy. I zobaczymy, co tutaj się dzieje. Mhm. Kluczyk mamy. Muzyczka zmieniona. Kolejna. Hmm. I powiem wam szczerze, że mm, znacie moje zdanie, wiedzieliście, że ja uznaję, że mm, ta taka mapka to jest zbyt duże ułatwienie do gry, ale jeżeli jak to nagrywam, to i tak widzicie, że kurde, ja jedną mapę potrafię robić trzy odcinki, więc bez niej to bym się krzątał, krzątał i krzątał. Normalnie pewnie gdybym grał sam dla siebie, to bym jej nie kupił.
Ale gram dla was, więc ją kupiłem. <laughs> mm, ktoś mi ostatnio powiedział, że za krótkie odcinki nagrywam, to był akurat odcinek z piły. Powiem wam szczerze, czy, czy tak, czy na pewno, nie wydaje mi się. Znaczy, nie wydaje mi się, co kto lubi, ale nie jestem takim a, zbyt znanym, w ogóle nie jestem znanym mm, youtuberem, żeby nagrywać odcinki nie wiadomo ilu minutowe. Dobra, tutaj już byłem, więc sobie wracam w lewo, bo to chyba... O! O! Eee, co to było? Rzucająca skrzynka, kompas, życie, dobra, e, akse, dobra. Ciekawe, czy nie zwróciłem uwagi, czy jak kupuję tą siekierę, którą miałem, to czy ona mi się resetuje, czy to mi się sumuje. Gdyby mi się resetowało, to byłoby dość durne. Shurikenów mam od cholery i ciut ciut. Ta muzyka już taka zbyt, znaczy zbyt. Nie jest taka relaksująca jak na przykład w Moonwalku, wyciszająca, nadająca takiego klimatu, ale jest taka dość w już mrocznym, creepy stylu, pasująca właśnie do mapki i nadająca charakteru grze i taka, a z kolei jest taka, taki syntezowy, pff, taka z, właśnie jak na lata futurystyczne. Dobra, chodź tu, bo ja chcę do sklepu skoczyć po czwarte żyćko. Ale sklep jest zamknięty, to pie... Oj, chciałam powiedzieć przepraszam sklep, nie chciałam tego powiedzieć. Mm, tak, czwarte żyćko. O, nie da się, maksymalnie można mieć trzy życia, no ładnie. Flying Machine. Kurde, a nie, nie da się, ja po prostu kasiory nie mam, jestem biedakiem. Eee, no tak czy siak, chcę spróbować tą Flying Machine, który wygląda jak helikopter, a myślę, że to jest jakaś bomba po prostu. Przypomina mi to taką bombkę z nóżkami z Raymana. W sumie na takiej byczółce lecieliśmy też w Kangurko Kao. Pływaliśmy w sumie, bo to było w wodzie. Dobra, tutaj do góry się już nie da pójść. To bym chciał zebrać, ale domyślam się, że to tylko z tym. Siema. Siema, podkład.
Dobra, gitara. sto procent ukończone. sto procent, sto procent ukończone, sto procent mapy zrobione. No i wracając, wydaje mi się, że nie, ale jeżeli będzie sporo takich głosów, że chcielibyście dłuższe odcinki, to, to przemyślę. Wątpię albo przemyślę. Znaczy nie albo przemyślę, tylko ale przemyślę. Kurde, wysłowić się nie potrafię. Coraz częściej czytam te grupy youtuberowe, to tam są takie kurde byki, takie nieraz, ja nie chcę nikogo obrażać, ale ludzie, którzy powinni się zająć naprawdę czasem nauką, a nie nagrywaniem na YouTube'a, że to aż wstyd, jak piszą i to czasem macie takiego moderatora, który nie potrafi pisać ani się wysłowić. Naprawdę pisze jak e, analfabeta wtórny. Już nie będę mówił, która grupa, ale w sumie tych, większość tych grup to bydło, ja tam się reklamuję, ale to jest dzieciarnia i nie chcę obrażać dzieci, bo do nich nic nie mam, ale taka dzieciarnia, wiecie, taka rakowa. Taki dzieciak, co cię zbluzga i bliska dajcie suba, bo chce się wybić. <clears throat> Tu, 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 tu. To w ogóle to jest niezbyt przerażające dla dzieci, że zrobili, kurde, jezioro, znaczy te rzeczki, te zbiorniki wodne, czy cholera wie jak to nazwać, z krwi? A, bo to jest jakaś piwnica, zobaczcie na górze, myszka działa, myszka nie działa. Na górze mamy, widzicie, tę wodę, ocean, bo my jesteśmy pod oceanem. W piekle. Jesteśmy w piekle. A, dobra. No i teraz widzę, że mam dwie strony tutaj możliwe. A, ta mi akurat gówno dała. Znaczy gówno dała, diamenty mi dała, ale mogłem tą drugą też wejść. I bym z powrotem nie wracał. Miałbym jeden obwód, że tak się wyrażę. <laughs> Miałbym jeden obwód. No co ty, ty powiedział, kurde, człowiek bez skilla. <laughs> Dobra. Eee, lecimy, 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 lecimy dalej. O tak, brawo ja. W prawo da się chyba jeszcze iść. O, w sumie sklepik mamy, z którego skorzystam, ale nie będę na razie shurikenów kupywał, bo nie jestem na nie aż tak napalony. Oj, nie chciałam tego zrobić.
Sklepy to nie wiem, nie wiem na jakiej zasadzie te sklepy działają. Jak ktoś wie, to może mi skomentować albo na premierze, albo na odcinku. Albo ty, Lamo, bo ty, Lamo, na pewno wiesz. A jak nie wiesz, no to wcale nie jesteś takim koksem w Krasnale. <laughs> Dobra. Ehm. O kurde, nie wiem co to znaczy brazen. Bo domyślam się, że to tak się czyta. Okej. Czekajcie. Albo dobra, nie będę już wydawał. Bo to bez sensu. Hmm, trzeba grać bardziej ekonomicznie. Tu, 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 tu. To już jest chyba ta stara muzyczka. A szkoda, bo posłuchałbym trochę tej futurystycznej. No, takiej cyberpunkowej. Oczywiście żartuję. Bo powinno być w ogóle, że jak wpadniecie do tej czerwonej... E, do tego czerwonego zbiornika wody, to... że spadacie. Znaczy, że spadacie, że umieracie. Powinni coś takiego zrobić. Wtedy trochę utrudnienia by było. Dobra. E, ja idę w lewo. Spadaj. I ty też spadaj. Dobra, idę do góry. Hmm. Zastanawiam mnie, co by jest tutaj. No ale to kiedy indziej się przekonam. Dobra, to muszę wykończyć, bo mi za dużo hapsów zabiera. Ciekawe w ogóle, czy to jest faktycznie maksymalny limit życia, czy nie ma. Boże, co ja zrobiłem? Cienia ze mnie. Teraz tak. Doskoczysz, doskoczysz, dobra. Mm. Ta mapa taka mała? Bo ja mam wrażenie, że to już jest końcówka mapy. W sensie, że to tylko tyle ma. Przecież kupiłem chyba mapę, nie? Chociaż cholera wie, ile trwa bonus mapy. Zaraz zobaczymy w sumie. No dobra. Szybkie to było. No i teraz w lewo. Tylko teraz tak. Jeszcze raz w lewo będę mógł przejść. To już będzie tyle, będę musiał wrócić, bo tam jest tak ciemne obramowanie, blokada. W sensie e, nie przejdziesz, you shall not pass.
Aha, nie przejdziesz, bo... Nie wiem, czy oglądaliście Władcę Pierścieni mojego, ale tam było spolszczenie i było nie przejdziesz. To było najbardziej żałosne you shall not pass, jakie słyszałem w swoim życiu. <laughs> Dobra, spadła. I co, teraz w dół chyba, tak? A, w dół, bo nie mam innego wyjścia. I w lewo. O. Czekajcie, bo teraz mogę młotem rzucać. Gorzej jak się okaże, że to wszystkie bronie e, rzucane lagują. A, to jest w sumie jak kamyk. Jak kamyk, tylko że to wraca. Nara. Chyba tylko jest na jednego przeciwnika, drugiego już nie uderzymy tym. Wiecie co? A, tędy. Dobra. No ale to też mi nic nie da, zaraz wam coś... No bo... Mm, spadaj. Kurde, tu musi gdzieś być teleport. To był gdzieś chyba sklep, nie? Wróciłbym do sklepu i sprawdził, czy mogę kupić mapę... Boże... Mapę teleportów, bo chyba coś takiego było. Było mapa teleportów, mapa e, kluczy. Mm, to bym kupił. Tak, pokazuje mi wszystkie teleporty, dobra. I jeszcze bym kupił Flying Machine. E, o, tam raz się żyje, kurde. Tak w ogóle to, to stara gra, więc może w każdej chwili się wysypać, więc ją zapiszę. A tego piętnaście jest tylko. To ja pierdzielę, ja to przetestuję. Niebieskie to są sklepy chyba, nie? O cholera, to co ja mam tutaj? Hmm. Trochę w szoku je... O ja pierdzielę. Jakie boom. Passat robi we wsi boom, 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 boom. Chyba przeróbka um, Llama living in my... Llama in my living room, tak to szło. To było przeróbka właśnie Passat robi we wsi szum. Takie pseudo disco polo. Na imprezę, bo nigdzie w, nigdy w życiu na nic innego. O cholera. O cholera, moi mili, zwiesiłem się trochę.
Są teleporty. Tu mi się chyba coś zwiesiło, nie? No bo tu w ogóle nie widzę main gate position, czyli e, bramy głównej pozycja. Phi? Spaduwa. Ale to kurde robi... To fuck, o ja pierdzielę. Nara, ziom. A może... Ja chyba wiem. Ja chyba, moi mili, wiem. Znaczy wiem. Podejrzewam. Paduwa. Przejdę się maksymalnie w lewo, bo tam gdzie są... Nie tędy. Bo... Mm, tam gdzie jest cienkie obramowanie, to może... Bo to jest kopalnia. To może mogę zrzu właśnie te głazy mm, zniszczyć. Życie. Watering. Jestem bidakiem, cebulakiem. Mm. Dobra. Przetestujemy sobie jeszcze ten heli... Kupiłem się na tym i zleciałem w dół. Dobra. Koniec. O, biedne wasze uszęta. Hmm. Ja pierdzielę, co to robi? Aha. <laughs> Już wiem, co to robi. <laughs> Strzela gdzie popadnę. O ja pierdzielę. O, dobre to jest. Mm. A, bo to, to ze mną leci cały czas. O ja pierdzielę, to dobre to jest. Hmm. Ale tu nikogo nie ma, helikopter, nie musisz tu strzelać. No i co? I tu nie przejdę. Już chyba wiem. Już chyba wiem. Już chyba wiem. Mogę się mylić. Ale chyba wiem. Paduwa. Eee... Dobra, spaduwa. Patrzcie, strzałka w dół. Ja pierdzielę. Wiedziałam, że ja jestem taki bystry, że to głowa mała. <laughs> Hmm. To się nazywa... To się nazywa... Jak to się nazywa? Popadanie w samozachwyt, nie? Padaj. Żółte to jest kur... Dwa klucz. Sorry za przekleństwo w grze dla dzieci.
Ja pierdzielę, to nie jest... Ja pierdzielę. To gdzie tu są teleporty? A, bo ja kupiłem mapę, która mi pokazuje wszystkie teleporty, a na tej mapie nie ma teleportów. <laughs> eee, czyli powinienem iść co? Tędy? Nie no. Bez jaj. Wyżej jeszcze. O, tutaj. Spadaj ty jędzo głupia. I ty też. Nara, ziomy, ale to... Ta broń jest wykur... Wista. No. Ja to jestem bystry, nie? Dobra, bo się tak zagrałem, że mamy <laughs> dwadzieścia sześć minut. E, no nie wiem, czy ja to zdążę zrobić. Może nie będę leciał już na sto procent, tylko polecę, moi mili, po ten kluczyk. Jak mam wejść na górę? Dobra. Mm. I teraz w górę. Spadać mi tu, kurde. Bydlaki. Weźcie, bo miałam pięć żyć, zostało mi cztery. Smutek. I żale. Wszystkie klucze mam, moi mili. dwadzieścia sześć minut odcinka. Ja, ja mam wszystkie klucze. Tu, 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 tu. Może nie zrobiłem tego na sto procent, ale przynajmniej udało mi się zrobić jedną mapkę na odcinku. Powiem. Mam nadzieję tylko, że nic mi tu nie będzie lagowało. Jeszcze bym tylko tego robota przejrzał. Hmm. Ciekawe. Bardziej mi się podobają te ataki e, wojownika. Pierwszy raz niż maga, bo mówię, zawsze jestem e, napalony na magów. Znaczy napalony granie magiem, nie na magów. <laughs> Jak to zabrzmiało. Puh. Szkoda tylko. Szkoda tylko, moi mili, że nie wiem, co nawet miałem już powiedzieć. Spaduwa mi, spaduwa mi, spaduwa mi. A, bo tu teraz chyba będzie walka z bossem, tak? Tak, teraz tu jest walka z bossem, moi mili. O, zobaczcie, ile mamy tu bossów. Ile heliko... Użyj wszystkie helikopterki, kurde. Wszystkie, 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 wszystkie. Wszystkie!
Wszystkie. O. Jeszcze tu jest gdzieś jeden boss chyba, nie? Albo mi się coś zlogowało. O. I gitara. <laughs> Moi mili. E, takim sposobem skończyliśmy poziom Diamond, e, Diamond Caves. E, czyli jak to to było? Diamond e, Cavern. E, dwadzieścia pięć minut. No, dwadzieścia pięć minut odcinka. E, sekretne ile? Zobaczcie, to miało być moje sto procent. E, no i teraz co? E, another e, episode, bo tutaj mamy odznaczone. Te może sobie przejdę po prostu, żeby były szare e, poza kamerą. E, mamy Old Mine, czyli stara kopalnia, moi mili. Ja się będę z wami na ten moment jednak żegnał. Zapraszam was do następnego odcinka. Po oczywiście mm, Krasnalach będzie to Harry Potter, po Harrym Potterze Piła i potem znów Krasnale. Mam wrażenie, że Krasnale będą serią, która się skończy najszybciej. Także, no cóż, mm, wybacz mi, lamo. Oczywiście, jeżeli wam się podobało, to zachęcam was do zostawienia łapy w górę, zachęcam was do subskrybowania tego kanału, zachęcam was do wbijania na mój fanpage, no i dalej, dalej, dalej. Ja się będę z wami na ten moment, mówię, żegnał już po raz dziesiąty. Eee, cześć.